Cześć! Trafiliśmy dzisiaj do niewielkiej wsi Brochocin.
Za chwilę pokażemy Wam opuszczony pałac w środku lasu.
Zapraszamy do oglądania. Jesteśmy już na miejscu pałacu.
Tak, a naszym oczom okazuje się budowla prawdopodobnie z XVIII wieku w stylu barokowym. Została zmodernizowana w XIX wieku. Jeszcze nie tak dawno była w całkiem dobrym zachowanym stanie, ale została w tajemniczy sposób opuszczona jakiś czas temu i w ten sposób niestety niszczeje w środku lasu. Pięknie zachowana fasada. Będzie coś widać więcej jest. Nawet widzicie, okna się zachowały. Tutaj jest jakieś tylne wejście, tu jest jakiś znak.
Coś jeszcze się zachowało?
Nie rozczytam tego, niestety, przykro mi. Ale pewnie... O, roleta wisząca.
O!
Ale pewnie jak większość takich obiektów po wojnie został przekształcony w jakiś komunistyczny magazyn.
Zobacz, nawet kraty.
Żeby nikt nic nie ukradł z niego. Zobaczmy, czy się uda go zwiedzić całego.
Tu jakieś zejście do piwnicy. No jak się nie będzie dało ze środka, to wrócimy tutaj. Ale jest już w takim sobie stanie, muszę ci powiedzieć. Troszkę się wali. Oj.
Myślałem, że zostało z niego trochę więcej, ale zaraz sprawdzimy to na własne oczy i nogi. No nie, cały dach jest zawalony w tej części, zobacz.
Aha.
Aż cały pękł na pół.
Ale nawet spory
Wszystko runęło do środka.
obiekt.
Ale wieża twardo się trzyma.
No tutaj coś na styl oranżerii, tak jakby. Drzwi drewniane. Tu wejdziemy sobie tymi drzwiami.
Co my tu mamy?
Pięknie wykonane.
O, fajne.
Zdobione z
Bardzo ciężkie.
No.
Stalowe drzwi. Jakaś wnęka.
Patrz, sklepienie jeszcze ma niebieskie kolory gwiazdy.
O.
Ciekawe, czyje to było ulepszenie, ale to pewnie nowsze. Albo młodzież go przyozdobiła.
Raczej tak.
Musisz, Bartek, tutaj
Wątpię, żeby im się chciało w gwiazdy. Tu mamy tą piwnicę.
wysoce uważać, ponieważ pod tymi kafelkami dokładnie kryje się piwnica.
Tutaj stan. Oj. Jest bardzo źle. Ugina się pode mną. Staram się tam przejść.
No, dlatego nie wszystkie pokoje uda się zwiedzić.
Na piętro niestety nie uda nam się wejść. Już ci to mówię na starcie.
Ale Bartek, zobacz tu. Na górze jest roleta, żaluzja, która ma jeszcze mechanizm.
O, proszę bardzo. No ciekawe.
Może jeszcze działając. Tego już się nikt nie dowie.
Piwnica jest dosyć obszerna. Pod całym właściwie budynkiem. No, tradycyjne łukowe sklepienia. No straszne.
Czuję się trochę jak w Wenecji. Gigantyczne drzwi.
Kamyk. Drzwi fajne. Tu już ktoś próbował je pomniejszyć. Ale chodzi podłoga.
Komuniści. Patrz.
Uuu.
Zobacz. Tutaj na filarach, na sklepieniach masz jeszcze jakieś napisy. Widzisz?
Mhm.
Zamalowali komuniści farbą olejną. Tak samo tutaj, dookoła, wszędzie. Pewnie pod tą farbą mogły się jeszcze kryć oryginalne jakieś freski malowane.
Aha. Wszędzie boazeria. Naprawdę miękka podłoga.
Zbyt miękka. Zobacz, jakie tutaj jest piękne sklepienie.
Jakaś weranda.
Powiem Ci, takie coś mógłbym siebie mieć. Podobało mi się, że codziennie rano wstałem. Wychodziłbym sobie tutaj, otwieram, pijąc poranną kawę i pora patrząc, co się dzieje za oknem.
Ale były tak troszkę ocieplane. Z zewnątrz łuk, a w środku już kwadratowe normalnie. Zobacz, jaka stara rama łóżka. Jakie stare sprężyny.
Patrz tutaj, jakie malowanie, zdobienie.
Czy jeszcze coś tam się zachowało w tym budynku?
Nie jest to taka ruina, jak każemy sądzić.
Co tu był komin?
Porządne dechy.
To co, może do salonu?
Chodźmy tylko powoli.
No dobra, tutaj było zamurowane, jest zamurowane przejście do salonu. Niestety całe piętro się zarwało pod ciężarem wilgoci. Wylądowało tutaj.
Bardzo mi jest przykro z tego względu, że nie uda nam się wejść na piętro.
Uważaj, bo tam są bardzo kruche deski, czekaj.
Tutaj już bardzo się ugina pode mną. To już tak wręcz mi z but wchodzi. Tutaj jakieś pomieszczenie gospodarcze. Nie wiem, coś formy wentylacji. Rury stare kanalizacyjne.
Albo magazynek. Cała klatka schodowa niestety, mój drogi, runęła. Drzwi są z dala od nas.
Hol. Bardzo fajny hol, naprawdę. Wszystko tak jakby z tej klatki schodowej się rozchodziło na każdą stronę. Wejście do poszczególnych pomieszczeń.
A jak przyjrzysz się, zobacz nad tymi drzwiami tutaj, na środku nad nimi jeszcze była lampka. Widać tam wyjście. A jakby mało tego było, to zobacz.
Super jest.
Każdy stopień, każdy element drewniany jest fantastycznie wykończony. Kiedyś wymagało dużo pieniędzy i niezłego artysty.
Mhm. Na siłę można by spróbować do którychś z pomieszczeń wejść, no ale my nie będziemy niestety, a raczej na szczęście ryzykować.
Ktoś musi nakręcić kolejne nasze odcinki. A jesteśmy niezastąpieni, więc...
Już takie naprawdę porządne gruzowisko. O kurczę. Bardzo niestabilnie. Ale zobaczcie, jaki piękny widok drzewka.
I tam też... No? To co, teoretycznie...
Kolejny element, który się zawali.
To czekaj, może cofnijmy się do zejścia do piwnicy, zobaczymy, co kryją lochy.
Tak, chodźmy do piwnicy. Naprawdę fantastyczny obiekt.
Jeszcze dobrze zachowany. Mimo że jest zawalony sam przyjazd.
Chodzę no. Coś poszło nie tak zdecydowanie.
Zawilgło. Ten się rozpuścił kompletnie. Co to było?
Jeszcze dalej.
Nawet zamurowali kraty. Sobie ktoś śmietnisko zrobił?
A. Sprawdzę, czy nikogo nie ma. O, jaki pająk. Te rzeczy chyba widziałeś tam z góry.
Tak.
Tak.
Tutaj tak.
Tu mi się wydaje, że tutaj była jakaś forma magazynu na żywność, zobacz.
Możliwe.
Tutaj masz na suficie potężne najprawdopodobniej miejsce na haki. Może tutaj sobie wisiała dziczyzna, albo je rozbierano.
Mhm.
Oczywiście jak każda piwnica jest bardzo dobrze chłodzony, co by wydłużało żywotność jedzenia.
No nie, musimy się tam wrócić.
Tutaj możliwe, że była jakaś forma chłodni.
Tam, gdzie ja byłem.
Patrz, wszystkie kominy tutaj doprowadzają.
Mhm. Dobra, chodźmy tutaj. Tam jest przejście dalej.
Gigantyczne.
Piwnica okazuje się dosyć ciekawa.
Syp na węglo? Na węgiel?
Tutaj jakaś studzienka jeszcze dodatkowo.
Okienko w piwnicy.
No nie wiem, czy tu nie było jakiejś rzeźni.
Ojej. Coraz więcej korytarzy, ten jest zamurowany. Chcesz w lewo czy w prawo?
Kominek.
Tak, to pomieszczenie na pewno widzieliśmy z zewnątrz. Tutaj jeszcze było chyba jedno zejście, ale uległo kompletnemu zawaleniu się.
Dobra, tam przejdziemy od drugiej strony już.
Fantastycznie to wygląda.
Zobacz, jakie łączenie rury.
To już chyba nowoczesniejsze.
Pół przejście zamurowane. To jest to pomieszczenie.
A zobacz, czym ten pomieszczenie było wykończone?
Mhm.
Co to jest?
Jakaś papa.
Rozsypuje się.
Tutaj widać przekrój. Ładnie.
Może izolacja?
Jakaś izolacja.
Żeby woda nie wchodziła.
A, to pomieszczenie, które widzieliśmy.
To jest to ostatnie.
A tu jeszcze patrz, drewniana podłoga.
Mhm. Nie zdziwiłbym się, jakby jeszcze coś pod nami było.
To na pewno. Takie pałace lubiały mieć różne ciekawe przejścia i różne tajemnice skrywać.
Skrywać dodatkowe przejścia.
Może nawet skarb, złoto, kto wie. No by było na tyle naszego obiektu. Spróbujemy jeszcze zobaczyć, czy niczego na 100% nie pominęliśmy.
No jestem rozczarowany tylko brakiem możliwości wejścia na piętra. No ale...
Za to wszystkim wynagrodziła ci piwnica.
Tak, piwnica jest fajna.
Najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że wejście, które wcześniej widzieliśmy, kompletnie pominęliśmy. A kryją...
Czyli warto jednak sprawdzać, czy czegoś.
Tak. To bym powiedział, że było coś w formie jadalni. Zobacz, jakie wykończenie.
Wszystko na to wskazuje, powiem ci.
Kinkiety.
Na pewno to była jadalnia. Tylko ciekawi mnie te kraty w oknach. No one są już raczej efektem bardziej komunistycznych zmian.
Tak samo jak ten wiszący żyrandol ze szkoły.
No to na pewno.
Pusto.
No i myślę, że w tym momencie o tym obiekcie możemy już powiedzieć, że na nasze możliwości to już jest koniec.
W dzisiejszym odcinku to już koniec naszej wizyty w Brochocimiu.
Dziękujemy Wam za oglądanie, zachęcamy do komentowania, lajkowania, a także śledzenia naszego kanału Jak to kiedyś było.
Do zobaczenia!
Pozdrawiamy.